Świąteczne zakupy w Lidlu, a w sprzedaży już, głowica bomby atomowej przehandlowana od talibów plus bonus, można z niej zrobić helikopter i armatę, nie jest do zjedzenia, fajna zabawka na święta. Cena do uzgodnienia w podziemnej warszawskiej siedzibie terrorystów. Bunkier na rok 2012 zamieszczony we wschodniej części Grenlandii, w środku wszystkie media, jak prąd, gaz, woda, internet, telefon, bezpośredni kontakt z NASA. Cena to minus 8 ultrabiliardów 16 kwadrylionów kopów na ryj. Świeży murzynek sportowany prosto z Afryki złapany przez tubylców. Za jedyne 8 ton kości syberyjsko-azjatyckich słoni. Litr odpadów radioaktywnych prosto z Czarnobyla w ekonomicznym kartonowym pudełku. Prezent pod choinkę pierwsza klasa. Cena 0. Konto na Rapid, Share opłacone na 2 miliony lat świetlnych z bezlimitowym ściąganiem plików, dostępem do bazy danych FBI i grą GTA Somalia. Cena 1599. Do wygrania jeszcze ciekawe nagrody, jak wyjazd do lasu, trafny los w totolotku i wiele innych.